Po grafikach i programistach prawnicy. Coraz więcej zwolenników ma praca w biurach wynajmowanych na godzinę. Pierwsze w Polsce centrum coworkingu dla prawników i radców prawnych powstało w Krakowie. Odwiedził je Bartosz Dajnowski.
Jakub Starowicz jest radcą prawnym od prawie 10 lat. Pracował w różnych kancelariach, ale praca w takim miejscu to dla niego nowość.
Sam swobodnie decyduje, kiedy z biura chce skorzystać, w których godzinach.
Do tego biuro coworkingu zapewnia sekretarkę, możliwość korzystania z niego także w weekendy, no i przede wszystkim kontakt z innymi prawnikami. W tym roku na aplikację adwokacką w Krakowie dostało się 1000 osób, to trzykrotnie więcej niż rok temu.
To jest przyszłość tak naprawdę dla radców prawnych i adwokatów z racji tego, że jest ich coraz więcej.
W nowym biurze pracują tylko prawnicy i radcy prawni. Drugie centrum coworkingu w Krakowie działa od prawie pół roku i przyjmuje przedstawicieli każdej branży. Na początku chętnych było niewielu, teraz właściciele myślą o otwarciu drugiego biura.
Dość dużą grupą naszych klientów są po prostu mikroprzedsiębiorcy, którzy w ramach oszczędności szukają sobie małego biura.
Tak było w przypadku firmy Agnieszki Nalepy. Po długich poszukiwaniach siedziby jej szef postanowił, że kilka razy w tygodniu będzie wynajmował jej biurko tutaj.
Ze względów ekonomicznych to jest raz, dwa, na atmosferę, która tutaj panuje. Sprzyja ona właśnie kreatywnej współpracy.
A ta atmosfera faktycznie przyciąga, bo przychodzą tutaj także ci, którym do pracy wystarczy internet. Wolą płacić tu za biurko niż pracować w domu. Bartosz Dajnowski, Kronika.